W drugiej części naszego magazynu chciałbym, żebyśmy porozmawiali, Wojtek, o systemie Challenge, który obowiązuje w naszej lidze. Czytałem wypowiedź Andrzeja Lemka, szefa polskich sędziów, który powiedział wyraźnie i ad personam do Lorenzo Bernardiego, że jest to szkoleniowiec, który nie rozumie w ogóle idei, istoty tego systemu. Zgadzasz się z nim? No bo jest dużo kontrowersji przy udziale Włocha, który prowadzi Jastrzębski Węgiel.
Znaczy, kontrowersje to może za duże słowo, po prostu w praniu, powiedzmy sobie kolokwialnie, wyszło, że z tego systemu zawodnicy nauczyli się szybko korzystać w dwojaki sposób. Nie tylko do sprawdzania e, ewentualnych e, korekt co do decyzji sędziego, czy weryfikacji, e, jak sam system wskazuje, e, jak sama nazwa tego systemu wskazuje, że to ma być pomóc w weryfikacji pewnej decyzji, albo ją potwierdzić, albo ją zanegować. Natomiast były, były pewne też zespoły, tak jak mówię, nauczyły się korzystać z tego w pewien sposób taktyczny, być może, może to też za duże słowo taktyczny, ale dość umiejętnie czasami biorą to na zasadzie tylko chęci sprawdzenia, może czasami tylko aby wykorzystać, bo jeszcze zostało, no ale tego im zabronić nie wolno.
Czyli forma czasu takiego.
Format czasu, pewnie, że jakieś tam korekty, no może, może faktycznie ten mikroport, może żeby sędzia głośno mówił, nawet fajnie, żeby kibice wiedzieli, co jest sprawdzane. Natomiast w samym przepisie, no z tego co się doczytaliśmy już wielokrotnie, komisarze to powtarzają, absolutnie kapitan w pięć sekund po wydarzeniu e, musi zgłosić do arbitra pierwszego chęć sprawdzenia, że proszą o challenge i sprawdzenie jakiej sytuacji, nie akcji i kilkunastu wydarzeń.
No właśnie. I to i dochodzimy do meritum sprawy, bowiem kilku trenerów protestuje przeciwko temu, żeby sprawdzać coś, co nie jest przedmiotem sporu, tylko wracać do tej samej akcji, ale do wcześniejszych jej wydarzeń.
No i tutaj może Bernardi, no tłumaczenie języka, może w, począt- w początkowej fazie prawdopodobnie, może nie wszyscy się doczytali, może nie wszyscy, tak jak mówię, wszyscy się tego systemu uczyliśmy, my obserwatorzy, zawodnicy i, i sędziowie w praktyce, że po prostu materiał nagle pokazywał sytuację, w której sędziowie odgwizdali na przykład aut w ataku, zespół protestował, ale było widać, że na siatce był wyraźny na przykład błąd dotknięcia siatki. No potem szybko to, nie wiem, czy skorygowano, tak jak mówię, gdzieś ten przepis się ujawnił, że jeśli ma nawet luki, został doprecyzowany i teraz, jeśli nawet ewidentnie gołym okiem widać, że na siatce na przykład nie było dotknięcia siatki, a taka była weryfikacja, to nic nie pomoże, że stopa zawodnika była na przykład też po stronie przeciwnika, co też jest na przykład błędem. No więc tutaj trener Bernardi powinien dostać dobre tłumaczenie.
No tak, ale w-, przywołałeś konkretną sytuację. Idzie kapitan, on musi powiedzieć sędziemu, co chce sprawdzić konkretnie, czy piłka otarła.
Tak, no i to właściwie kończy, kończy rozmowę. No, dalsze, dalsze szukanie. Wiem, że teraz ci, ta trójka sędziów, która sędziowała w Jastrzębiu, szykując się do finału w Łodzi, e, Ligi, Ligi Mistrzów, finału, Też miała taką jedną sytuację trudną, który błąd nastąpił pierwszy, bo dobrze, tutaj negował zespół, że piłka, załóżmy, dotknęła, czy zawodnicy dotknęli siatki blokiem, ale twierdzili, że piłka już była w boisku. No on, on, on stwierdził, że to jest zbyt, że, że to nie jest tak precyzyjny system, żeby to mógł zweryfikować e, akurat tą, tą, tą sytuację. Ale tak jak mówię, system jest na pewno cały czas w formie jeszcze takiego testu, ale ten test moim zdaniem mimo wszystko daje radę. Troszeczkę może za długo trwa, pewnie wszystkie zespoły będą miały prawo wpisać jakieś informacje, uwagi i wspólnie razem ten system można dopracować. Natomiast już mnie niepokoi, że dość ważny arbiter Europejskiej Federacji na koń, kończy swoją wypowiedź, że to jest za drogie i to na pewno nie będzie chodziło. To też pokazuje, jak, jak ludzie z C E F, jak ludzie z, jakby z tamtą mentalnością są, są na nie e, i jak siatkówka w innych krajach się ma. No, ma się średnio albo bardzo przeciętnie. E, I to my teraz wyznaczamy pewne jakby no, standardy, a może nawet ponad standardy, bo myślę, że tylko włoska liga i rosyjska mogłaby to w krótkim czasie wprowadzić, ale gdyby takie duże ligi to wprowadziły, no to możemy sobie, Przemek, wyobrazić, że to zostanie na pewno dopracowane w sposób bardzo dobry i ten sprzęt też nie będzie jakoś astronomicznie drogi.
Powiedz, przeniósłbyś system challenge z męskiej ligi do kobiecej ligi? Ostatnio komentowaliśmy półfinałowe spotkania Atomu z Dąbrową Górniczą. Były sytuacje, gdzie, gdzie przydałby się challenge.
No, bardzo szybko, jeśli tylko się da, to liga żeńska tak samo zasługuje. W lidze żeńskiej jest nawet więcej tych akcji.
One są przedłużone.
Akcje są przedłużone, dużo, dużo się dzieje na siatce, jest bardzo dużo obron, czasami nie wiadomo, czy piłka jest podbita prawidłowo. No tego ruchu na boisku, powiedzmy ogólnie zamieszania czasami jest faktycznie sporo i gdzieś, gdzieś zespoły wyłapują błędy, sędzia jeszcze nie przerywa, czeka aż akcja się e, potoczy. To jest system, który powinien działać na tym wysokim poziomie we wszystkich możliwych miejscach. Ja, ja myślę, że tu jednak ten sygnał taki pierwszy, podstawowy dała nasza liga i tutaj i to jest bardzo, bardzo fajnie. Natomiast y, musi to przejąć, albo powinien to przejąć C E F, albo tak jak, albo chociażby na razie te federacje ze znaczącymi ligami, jak włoska i rosyjska. To by było, bo ten system może, może umrzeć. Może umrzeć, jeśli będziemy go tylko sami kontynuowali. Nam pomoże, ale reszta się jakoś odwróci.
Mało tego, będzie narastała frustracja, kiedy nasze zespoły pojadą na mecze europejskie w europejskich pucharach.
Ja już, Przemek, to mam, że jak komentujemy teraz mecze, albo wiem, że od zawodników dochodzą sygnały, jak teraz oni, oni sami gdzieś, a na przykład na niektórych naszych meczach gdzieś ten system padł jeszcze, czy gdzieś coś się zawiesiło, to oni byli trochę pod, poddenerwowani. Oni teraz się bardzo już dobrze czują z tym systemem i choć, i, i choć czasami marudzą na drobne szczegóły techniczne, to są, myślę, że są wszyscy bardzo, bardzo za.
Dobrze, o lidze kobiecej porozmawiamy po przerwie.